No i witam serdecznie wszystkich hodowców, hodowczynie. W końcu się doczekaliśmy. Mamy dzisiaj pierwszy lot konkursowy gołębi młodych. Lecimy z miejscowości Sława. Do mnie jest to około 130 km. Ptaki wystartowały o godzinie 7:00. Na chwilę obecną mamy godzinę 8, tam 10, także lada moment spodziewamy się gołębi. Z mojej hodowli zakoszowane 62 sztuki. 9 gołąbków zostało w domu. Wszystko są to takie gołębie z dolotów, które dla mnie, według mojej oceny, jeszcze się nie nadawały na ten lot. Także sobie odpoczną jeszcze i pójdą za tydzień. Także łączna ekipa do dzisiaj to było 71 sztuk. Wszystko mamy już tutaj przygotowane, karmę, wodę, anteny popodłączane. Także czekamy na ptaszki. Pogoda ładna, słoneczna. Dzisiaj jest wiaterek taki zachodnio-północny. Także tutaj delikatnie na dół będzie je spychał i wiaterek w ogon. Także myślę, że te 130 km, jakieś półtora godzinki i ptaki powinny być, ale to jak wyjdzie, wszystko się okaże za lada moment. Z oddziału zakoszowane 3600 gołębi. Kilku hodowców nie zakoszowało na sekcji czy to w oddziale. Teraz po tych upałach gdzieś wysyp adeno się zrobił. No i paru hodowców nam też tutaj odpadło. Gołąbka. Godzina 8, chyba 37, jak się nie mylę. Idzie drugi gołąbek. Dwa w sumie idą. Trochę się zapędziły, ale zawinęły już. Jeden jest na pewno, a drugi idzie dalej. No chodźcie, chodź, chodź. Raz cztery gołąbki. No chodźcie, chodź, chodź. No i dwa kolejne.
O, kolejne się cofają. No, od tyłu to widzę, bo tutaj u nas też tak zawijają gdzieś się. Późno.
31 siadły, dwa odbiły się. Tylko teraz następny i nic gołębi nie widzę.
Pykają.
Leciały, nie?
No, u mnie też teraz akurat. Trzy teraz siadły.
Pykły. Aha, no dobra.
No. Odbijamy dalej. Trzymaj się, hej. No hej.
No hej.
Tyle się patrzy, bo ich nie widać. Jest 13. gołąbek. No jak na pierwszy lot nie ma jakiegoś nalotu. Wszystko gdzieś tak bardziej w pojedynkę, po jeden, po dwa. No i niestety z tym wiatrem gdzieś troszeczkę późno się budzą do zawijania. Tu idą dwa kolejne. Niewylatane, muszę jeszcze trochę trenować. Ten to obcy. No i idzie jakiś cofający się, nawet dwa. Może coś seryjnego kapnie. Gdzieś ptaki z wiaterkiem dały się przegnać. Nie wiem. No 4 albo 5 nie dawało, nie? Jest to chyba 26. Zaraz sprawdzimy 26 albo może coś koło tego. Czekamy na jednego seryjnego. Może być, że to będzie ten akurat. O, czegoś się wystraszył jeszcze.
No chodź, chodź, chodź. Dobra, on jeszcze musi się wylatać chyba.
Gdzieś poszedł, a
Jest, przyszedł. Są dwa niebieskie, to jest szansa. Ten chyba będzie seryjny. Godzina 9:25. 33 albo 34 ptaki. Także dopiero połowa. No i wszystko nam gdzieś tutaj od wschodu się cofa. Z wiaterkiem dało się gdzieś przeciągnąć. Ogólnie, zaraz wejdziemy, zobaczymy. Chodź, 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 chodź. Ogólnie z tego, co się tak rozmawia, to wszędzie gdzieś te gołąbki przewiało. Za bardzo jako takiego nalotu nie było. No ale zobaczymy, jak to na listach wyjdzie. Na pewno te serie mocno nietrafione. Chyba dopiero 25 gołąb zamyka. No ale na pierwszych lotach wiadomo, że to jest ciężko to wszystko wytypować, ciężko trafić w to, co będzie siadać, co nie będzie. No najważniejsze, żeby te ptaki się pozlatywały, żeby w miarę się teraz cofnęły, wróciły, żeby jak najmniej strat było i wtedy będzie można szykować to dalej wszystko. Na pierwszy lot spodziewałem się gdzieś no lepszego na pewno lotu, jakiegoś nalotu większego w grupach albo coś chociaż, ale no tutaj rzeczywistość wyszła inna. Słuchajcie, godzina 10, jest 36 ptaków z 62, także jeszcze połowa w powietrzu walczy. Ja właśnie odłączam zegar, bo dzisiaj akurat imprezkę mamy, także zaraz wyjeżdżam. No na wydruku nie będzie już chyba raczej nic więcej, chyba że coś przez te 5-10 minut doleci, ale później wieczorkiem wrócę, policzymy wszystko, będzie też już po zegarach, podrzucę tu koledze zegar, no i zobaczymy, jak to wyjdzie na tle listy oddziałowej wszystko. Ogólnie no dużo ptaków, jeszcze połowa ptaków w powietrzu walczy. No byle w miarę w czas się gdzieś te gołębie cofnęły, wróciły, w miarę opamiętały, żeby jak najmniej strat tych ptaków było. No i witam serdecznie wszystkich hodowców, hodowczynie przy poniedziałku. Dzisiaj już mamy poniedziałek popołudnie. Słuchajcie, <laughs> lot. No już jak podczas lotu, jak siadały, wiedziałem, że będzie źle, ale że aż tak tragicznie wyjdzie, to się nie spodziewałem. Dotychczas wyszedł to najgorszy lot w historii w ogóle hodowli. No o samym locie może powiemy sobie troszkę dalej, natomiast najpierw opowiemy o wynikach z tego lotu, a o całości może poopowiadamy sobie trochę później na koniec. Więc tak, słuchajcie, ilość gołębi Coś mi się tutaj zawiesiło, dobra, mam. Ilość gołębi wypuszczonych do tego lotu 3609. No, wypuszczenie o godzinie 7:00. I teraz tak. Czas trwania konkursu 30 minut. Prędkość najszybszego gołębia 1525, czyli już tutaj widać, że prędkość jest bardzo duża. Lot wyszedł wietrzny, a prędkość najwolniejszego gołębia 1136, także tu już spora różnica. No i słuchajcie, nasz z hodowli pierwszy gołąb jest jako 94, 62 zakoszowane, 21 w konkursie, także wydolność bardzo słaba. No i co najgorsze, tylko 6 seryjnych. Serię mamy z 28, także nawet seria w ogóle nie złapana na tym locie. A słuchajcie, drugi gołąb kolejny to jest już chyba 200, zaraz wam powiem, który. 320, ja tu mam 300, sekunda, 320, 332 dokładnie. Także tutaj, jeśli chodzi o szybkość tych gołębi, czas to jest po prostu dramat. No dramat, no po prostu no źle. Źle to wyszło. Teraz słuchajcie tak, jeśli chodzi o klasyfikację, to też wyszedł to najgorszy lot ze wszystkich. Jeszcze nigdy takich słabych serii nie miałem. Z gołębi typowanych była to 32 seria. Natomiast w całości była to 23 seria. No także tutaj jest naprawdę bardzo słabo. A jeśli chodzi o naszą sekcję, tam jest 11 i 12 albo 11 i 13, jakoś tak. No i słuchajcie, co ciekawe, pierwszy lot, no tutaj dystans jest 137 km, średni dystans, zakoszowanych 3609 gołębi, natomiast gołębi, które powróciły, mamy tylko 2434, czyli tak na szybko licząc 1200 gołębi brakuje, jest to 1/3. No i powiem Wam tak, u mnie zakoszowanych 62, 53 gołębie są w domu na chwilę obecną, na noc brakowało 10 sztuk. Jedna sztuka tylko dzisiaj doleciała, no i jeden gołąbek już był zgłoszony wczoraj w Toruniu. No Toruń ode mnie, nie wiem, w linii prostej, ale coś w granicach 250 km, także gdzieś z tym wiaterkiem przestrzeliły te gołębie. No i teraz tak, co ciekawe, z tego co tutaj można zaobserwować w naszym oddziale, no mamy tutaj, no nie chcę liczyć na palcach, ale powiedzmy tam z 6, 7, może 8 hodowców, którzy się też tak specjalizują w lotach gołębi młodych. No i powiem Wam co ciekawe, że praktycznie połowa z tych hodowców, oni naprawdę bili tutaj bardzo dobrze. Nawet kolega, który w zeszłym roku też tutaj cały czas listy otwierał po 30 gołębi pierwszych, no też nie połapali serii tak jak i ja.
Jedni gorzej, jedni słabiej. Dużo jest tych dobrych hodowców, którzy nie połapali serii albo połapali takie bardzo słabe. Co mogę teraz powiedzieć odnośnie siebie? Powiem Wam tak, ptaki w mojej ocenie przynajmniej przygotowane były naprawdę super. Na treningu wokół domu godzinka to sobie tak luźno śmigały, w sensie, że śmigały sobie bez problemu tą godzinę, ale jeśli chodzi o to tempo tego lotu, to tempo tak jakby jaszcząb za nimi cały czas ganiał. Także naprawdę wyglądało to dobrze, jeśli chodzi o treningi też wyglądało to bardzo dobrze. No także jestem zaskoczony trochę tym, natomiast tak jak można zauważyć na filmiku z przylotu każdy jeden gołąb, wszystko przylatywało od wschodu. No my wiadomo lecimy z zachodu, gołębie przylatywały tutaj od wschodu, czyli że gdzieś tam przestrzeliły. No i teraz nasuwa mi się takie pytanie, czy za słabe, czy za mocne. Powiem Wam tak, nasłuchałem się trochę tych filmików, trochę hodowców i tak dalej. Może mi ktoś wierzyć czy nie, na ten lot te gołębie nie dostawały nic typu jakichś tam energetycznych rzeczy i tak dalej. Nawet powiem Wam szczerze, że elektrolitu na ten lot te gołębie nie dostały, praktycznie nie dostały nic cały tydzień, poza jakimiś tam ziołami na trawienie i jakimiś tam kroplami i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o takie typowo suplementy na wzmocnienie, no bo też się tak nasłuchałem, że bo pierwszy lot to nie ma co dawać i tak dalej. No i teraz tak, pytanie, czy albo te gołębie były za słabe i gdzieś szły na tych ogonach i się dały przyciągnąć, dlatego też tak słabo czasowo, albo druga kwestia, czy te gołębie były jeszcze za mocne, mimo że nic nie dostawały. No i powiem Wam, karmienie też było krótkie, natomiast nie tak krótkie, inaczej może powiem. Loty gołębi młodych dla mnie też są ważne, też chciałbym robić jak każdy z nas wynik, chciałbym dobrze odbijać, natomiast no też nie za wszelką cenę. Starałem się te młode szykować tak, żeby one zjadły, żeby się najadły. Nie chciałem ich tak jakby też głodzić, no bo różne są taktyki, niektórzy już w piątek nawet nie karmią i całą sobotę. Tylko teraz powiem, nasuwa się to pytanie, czy może dla tych gołębi faktycznie by nie było lepiej, gdyby w sobotę nic nie dostawały, czy te, że tak powiem, to karmienie krótkie może by gdzieś bardziej te gołębie tutaj przytrzymało, skłoniło do tego domu, czy może by było jeszcze gorzej. No ja powiem Wam, że w piątek normalnie karmiłem, w sobotę też gołębie były nakarmione, co prawda już nie pełną dawką, tylko no mniej, ale też były nakarmione. No i może też to było przyczyną, no nie mam pojęcia tutaj na razie, no nie ma co też za dużo gdybać, gołębie słabo usiadły i tyle. Natomiast z drugiej strony też jest paru dobrych hodowców, co dobrze odbijają i na tym locie też odbili. No także kwestia może przygotowania tych gołębi, może No, tylko przygotowanie. No, nie zapowiadało się nawet takiego wiatru, żeby był taki zachodni wiatr w ogon, jak gdzieś tam rzeczywiście wiał, bo nawet po prędkości tych gołębi widać. No także no na razie nic nie kombinuję, zostawię tak jak na ten lot gołębie były przygotowane, tak samo będą na następny. Fajnie na przykład by było, gdyby te warunki się odwróciły, gdyby się okazało, że będzie bezwietrznie albo podwiaterek, no i wtedy by był wykładnik, jak te gołębie by usiadły. No natomiast, jak można też zauważyć już od wcześniejszych lotów gołębi starych, te loty z wiatrem gdzieś tutaj w ogóle nie wychodzą. W moim przypadku gdzieś to przygotowanie chyba jest słabe na te loty z wiatrem, albo gołębie są za mocne, albo nie wiem, albo może za słabe. No coś tutaj będzie w tym kierunku trzeba pokombinować. No natomiast powiem Wam <laughs> szczerze, że po obstawieniach, no to mówiłem, kurczę, tak sobie pomyślałem już w piątek, ale mówię, powinien być chyba dobry lot, bo te gołębie naprawdę koło domu śmigały, zasuwały fest, nawet zresztą dzisiaj jest poniedziałek, gołębie o 6 wypuściłem, a one dopiero o 6:50 przyszły do domu, tak szybko zniknęły, że wychodząc z gołębnika nawet nie zdążyłem zobaczyć, w którym kierunku odeszły, także no mają cug, że tak powiem, w cugu są te gołębie, no tylko po prostu gdzieś zawaliły, przestrzeliły. Każdy jeden gołąb przychodził tutaj od wschodu, co będziecie widzieć na filmikach, kibice też tutaj byli, też to wszystko, każdy patrzył no, na wschód. Dziwnie gdzieś te gołębie bokiem obleciały. No ale zobaczymy. Chociaż widzę, że jak sezon na gołębie stare był wietrzny, cały czas z wiatrem, tak samo chyba na te gołębie młode też jednak to będzie z wiatrem. No i trzeba będzie pokombinować i tak już serii nie złapałem, a i tak. Także już nie ma jakiejś tam możliwości, żeby jakieś fajny gdzieś tam miejsce wylatać z tego. No bo wiadomo, że tam jest tak i na stare, tak i na te młode z reguły gdzieś tam 10-12 hodowców z tym kompletem konkursów, a jak są dwa stracone, no to raczej ciężko jest to w ogóle odbudować, chyba żeby to musiało się tam jakoś do góry nogami powywracać, wiadomo. No ogólnie w gołębiarce wszystko jest możliwe, teraz po tym widzę, ale no jak to będzie, zobaczymy, no. Będziemy teraz szykować na ten drugi lot, natomiast nic na razie nie zmieniam, nic nie kombinuję. Tak jak były karmione, tak będą karmione, chyba że na tym locie też dalej słabo siądą, no to wtedy po prostu już jakieś tam te suplementy wszystko powłączam. Pierwszy, powiem Wam uczciwie, jest to pierwszy lot, gdzie gołębie żadnych jakichś tam suplementów nie dostawały. No i na razie jest to najsłabszy lot w moim wykonaniu. Wnioski wyciągnę za tydzień, jeśli dalej tak będzie, no to znakiem tego, że po prostu no co, że trzeba będzie stosować i tyle. Na stare od pierwszego lotu dostawały tak, jak powinny dostawać i wszystko było w sumie ok. No tutaj na młode, mówię, trochę też się nasłuchałem hodowców i tak dalej, że to pierwszy lot, że tak krótko, że to, że się nic nie daje. No zobaczymy, nie? Wszystkiego trzeba się też nauczyć w tym.
No natomiast no nie mówię, że nie, bo każdy by wolał, żeby ten lot wyszedł lepiej, ale wyszedł jak wyszedł, nie ma też co gdybać nad tym. Szkoda jest też, że brakuje tak dużo gołębi, 9 gołębi, dużo. Jak na pierwszy lot nie liczyłem na takie straty, no natomiast po liście oddziałowej widać, że tych gołębi sporo brakuje, 1/3 i nawet tam dzisiaj z trzema, czterema hodowcami rozmawiałem, no to za bardzo nikomu nic z tych gołębi nie dolatuje, także być może faktycznie gdzieś z tym wiatrem też daleko poszły te gołębie, bo myślę, że jakby to było gdzieś w okolicy tutaj, to by się jakoś tam w miarę zlatywały. No tak się rozpoczął ten sezon. Co będzie dalej, wszystko się okaże. Ja właśnie zaraz puszczam ptaki na trening. No na oblot, w sensie na trening, trening to raczej wywózka, ale tutaj na oblot zaraz będą wypuszczone. No powiem szczerze, dzisiaj gołębie wyglądają, jakby w ogóle na locie nie były żadnych tych, jak trenowały dobrze, tak trenują dalej dobrze. Także tutaj jakieś sprawy takie związane ze zdrowotnością wykluczam całkowicie. Apetyt kolosalny taki, że jakby by mogły, to by mi nawet buty pozjadały, że tak powiem. Trenować super chętnie trenują, wszystko jest ok, noski białe i tak dalej, także tutaj jeśli chodzi o jakieś aspekty zdrowotne, no to wykluczam na pewno. Wydaje mi się tylko kwestia może przygotowania. Powiem Wam tak, jeśli teraz za tydzień też będzie się zapowiadał lot z takim wiatrem, a już się zapowiada taki, no to na pewno będzie zmiana w karmieniu. No na pewno przemyślę to karmienie sobotnie, zobaczymy. Tylko ciężko to jest trochę rozwiązać, żeby patrzeć przyszłościowo na te gołębie, żeby zostały te gołębie i służyły w lotach gołębi dorosłych, no ale żeby też na te młode siadały. Ciężko jest to chyba troszeczkę połączyć, ale coś spróbujemy pokombinować z tym. Dajcie znać może w komentarzach też w waszych częściach, w waszych rejonach, jak te loty powychodziły, jak tam po prostu podbijaliście, bo chyba w większości Polski, jak dobrze kojarzę, tak wiało. Czy to po prostu u mnie i u paru gdzieś tam znajomych tutaj kolegów jest taki przypadek, czy w większości też takie wietrzne loty gdzieś tam poprzewiewały. Będzie zawsze trochę łatwiej wyciągnąć jakieś tam lekcje i wniosek z tego lotu, nie? Także jak coś, to dajcie znać w komentarzach też, jakie tam loty lecieliście, jaki wiaterek i tak dalej, jak to wszystko wyszło. No i coś tam zobaczymy, jakieś lekcje się z tego wyciągnie. Także no co, no na dzisiaj to wszystko. Praktycznie ta dziewiątka, co została w domu, no to dziewiątka zginęła, także stan na kolejny lot się będzie zgadzał, bo dalej będą 62 gołąbki. W tygodniu teraz na pewno na jakiś jeden trening z nimi pojadę, bo tamte te 9 nieruszanych to chciałbym je trochę rozlatać teraz. No i co mogę powiedzieć przed pierwszym lotem, powiem Wam, że 12 razy z gołębiami byłem, także to też nie jest mało. Z tych wywózek fajnie, te gołębie zawsze mnie wyprzedzały, zawsze przede mną, przepraszam, nie zawsze, sorry. Do chyba 7 czy 8 wywózki, później już zaczęły mnie wyprzedzać te gołębie. Wcześniej tam z 2-3 razy zajechałem, to były, później ze 4 razy było tak, że musiałem na nie czekać i dopiero później znowu zaczęły mnie wyprzedzać. Także no wywózek też na pewno nie jest tutaj wina wywózek, no bo 12 razy to nie jest też mało, nie?
Także co, no na dzisiaj to wszystko. Słuchajcie, listy konkursowej Wam teraz nie pokażę. Nie to, że nie pokażę Wam ze względu, że słabo siadły, tylko chodzi o to, że ja wczoraj miałem imprezę, nie było mnie też na zegarach. Kumpel wziął mi zegar, ma mój zegar, ma moją listę. No teraz nie mam nawet czasu, nie chce mi się tam do niego jechać, odbiorę to sobie pewnie pod koniec tygodnia dopiero, ale oczywiście wgląd do listy jest na PZHGP 0418, tam można sobie wszystko sprawdzić i zobaczyć. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć i do następnego lotu.